Program zrealizowano dzięki przyjaciołom i partnerom służby Joyce Meyer Ministries.
I can't help it.
Nic na to nie poradzę, to zbyt trudne.
It's just too hard.
Ale, ale, ale.
But, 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 but.
Wybacz, ale musisz pozbyć się tego ale.
Excuse me, but you need to get rid of your butt. I do what I do because I've seen God's power transform my own life, and He will do it for you.
Nauczam, ponieważ obserwowałam, jak Boża moc przemienia moje życie. I On to samo zrobi dla ciebie.
The key to everything is found in God's Word.
Klucz znajduje się w Słowie Bożym.
I'm Joyce Meyer, and I believe that God can heal you everywhere you hurt.
Nazywam się Joyce Meyer i wierzę, że Bóg uleczy wszystkie twoje rany.
If there's anything that the devil works at really hard, it's trying to keep us upset, make you mad, get you mad at somebody, get you frustrated, get you to worry.
I jeśli diabeł nad czymś ciężko pracuje, to stara się nas zdenerwować. Sprawić, że będziesz na kogoś wściekły, sfrustrować się, zmartwić cię. Jezus powiedział w Ewangelii Jana 14:27: Pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję.
Jesus said in John 14:27, my peace I leave with you. I give it to you. I bequeath it to you, one translation says.
Przekazuję, mówi jedno z tłumaczeń, nie tak, jak daje świat.
Not as the world gives do I give to you, but my own special peace.
Ja wam daję, ale mój własny, szczególny pokój.
See, the world can be at peace when all circumstances suit it, but we can be at peace when nothing's going right in our life because we have a helper.
Świat może być w pokoju, gdy okoliczności temu sprzyjają. Ale my możemy być w pokoju, gdy nic nie idzie dobrze w naszym życiu, ponieważ mamy pomocnika.
We have somebody that we can ask to take those problems and work them out for us.
Mamy kogoś, kogo możemy poprosić, żeby wziął te problemy i rozwiązał je dla nas.
And I'm going to tell you a secret.
Powiem wam sekret, możecie tego nie wiedzieć.
You may not know this, but you have permission to enjoy your life while you have a problem.
Macie pozwolenie, żeby cieszyć się życiem, gdy macie problem.
And a lot of people don't know that.
Wielu ludzi o tym nie wie.
They think they're obligated to worry about their problems.
Uważają, że muszą się martwić tym, że mają problemy.
But what you're supposed to do is cast your care on God and trust that He's taking care of your problem and go ahead and live the life that Jesus paid such a terrible price for us to have.
Ale ty powinieneś powierzyć swoje troski Bogu i ufać, że On się nimi zajmie. Iść naprzód i wieść życie, za które Jezus zapłacił tak straszną cenę.
My peace I leave with you, not as the world gives do I give unto you, but my own special peace I now give unto you.
Pokój zostawiam wam, nie tak, jak daje świat, ale mój szczególny pokój.
But then in the Amplified Bible, the classic version, it says this.
A Biblia Amplified w klasycznej wersji dodaje, więc przestańcie się denerwować i niepokoić.
So stop allowing yourselves to be upset and disturbed. Stop allowing yourselves to be fearful and intimidated.
Przestańcie się lękać i trwożyć.
So Jesus has done his part.
Więc Jezus odegrał swoją rolę. Teraz my musimy odegrać swoją.
Now we need to do our part. You say, well, I can't help it.
Powiedz, nic na to nie poradzę. Cóż, to wymówka, której powinieneś się dziś pozbyć.
Well, that's one excuse you need to throw away tonight. I can't help it.
Nic na to nie poradzę, to zbyt trudne, ale, ale.
It's just too hard. But,
Wybacz, ale musisz pozbyć się tego ale.
Excuse me, but you need to get rid of your but.
Amen?
Amen?
All the time, we're like, well, I know I should do this, but.
Wciąż mówimy, wiem, że powinienem to zrobić, ale...
I know I shouldn't do this, but.
Albo nie powinienem tego robić, ale...
I know I shouldn't say this, but. And we need to just stop all that, because nothing that God tells us to do is too hard for us to do.
Wiem, że nie powinienem tego mówić, ale... Musimy po prostu przestać, ponieważ Bóg nie każe nam zrobić czegoś zbyt trudnego.
We just have to really, really want to.
Wystarczy tylko chcieć.
How many of you really are serious about your relationship with God?
Kto z was poważnie podchodzi do relacji z Bogiem? Mam nadzieję, bo jeśli nie, to równie dobrze możecie teraz wyjść.
I mean, I hope so, because if you're not, you might as well go ahead and leave now. Because I don't go out and do this
Nie wychodzę do was i nie nauczam dlatego, że
just because I'm looking for something to do.
nie mam nic innego do roboty.
I really want to see people have what Jesus died for us to have.
Chcę oglądać, jak ludzie sięgają po to, za co umarł Jezus.
I want you to know who you are in Christ, have confidence, be bold, be strong, enjoy your life, and have the things that Jesus died for you to have.
Chcę, żebyście wiedzieli, kim jesteście w Chrystusie. Bądźcie pewni, bądźcie odważni, bądźcie silni. Cieszcie się życiem i sięgajcie po to, za co umarł Jezus.
One of the things that Paul said that I really like is he said, I am going to take hold of those things for which Christ Jesus died to take hold of me.
Paweł powiedział coś, co bardzo mi się podoba. Dążę do tego, aby pochwycić to, za co Chrystus Jezus, Mesjasz, mnie pochwycił.
And I love that statement. I am going to press on to take hold of those things for which Christ Jesus died to take hold of me.
Uwielbiam to stwierdzenie. Dążę do tego, aby pochwycić to, za co Jezus umarł.
Are you enjoying the things that Jesus died for you to have?
Czy cieszysz się z tych rzeczy, za które umarł Jezus? On nie umarł tylko za nas, żebyśmy mogli wieść nędzne życie, a potem pewnego dnia poszli do nieba.
He didn't just die for us so we could have a miserable life and then someday go to heaven. There's so much more to being born again than just someday getting to go to heaven.
Narodzenie na nowo to znacznie więcej niż tylko pójście do nieba.
That's wonderful, and I guess it would be worth it if there was nothing other than that.
Oczywiście to cudowne i warto wierzyć tylko dlatego.
But John 10:10 is very clear.
Ale Ewangelia Jana 10:10 wyraża się jasno.
The thief comes only to kill, to steal, and destroy.
Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć.
But Jesus said, I came that you might have and enjoy your life and have it in abundance to the full until it overflows.
Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości.
And Romans 14:17 says, the kingdom of God is not meat and drink, but it is righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost.
A w liście do Rzymian 14:17 napisano, bo Królestwo Boże to nie sprawa tego, co się je i pije, ale to sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym.
Righteousness means that you know by the blood of Christ you have been made right with God,
Sprawiedliwość oznacza, że wiesz, że przez krew Chrystusa zostałeś usprawiedliwiony przed Bogiem, że twoje grzechy zostały odpuszczone.
that your sins have been forgiven.
Nie musisz żyć w winie i potępieniu.
You don't have to live guilty and condemned. When you know that, you can have peace.
Wiesz, że możesz mieć pokój.
And when you have peace, you can have joy.
A kiedy masz pokój, możesz czuć radość.
So we're going to work on these things tonight together and help everybody make a whole lot of progress.
Więc dziś będziemy wspólnie nad tym pracować, żebyście zrobili duży postęp.
When Dave and I began our ministry, 5 years I taught home Bible studies.
Kiedy Dave i ja zakładaliśmy naszą służbę, najpierw przez 5 lat uczyłam i prowadziłam grupki biblijne.
That was my
To były moje początki.
beginning years. I didn't know hardly anything, and
Prawie nic nie wiedziałam, więc po prostu się uczyłam, a potem nauczałam ludzi, którzy przychodzili na studium biblijne.
I would just learn things and teach them to the people that were coming to the Bible. So there's about 25 people every Tuesday night in my home, and I was faithful to that, and I probably studied even harder for that
W domu gościłam około 25 osób w każdy wtorek. I byłam temu wierna. Pewnie uczyłam się jeszcze bardziej niż muszę to robić teraz, bo teraz wiem więcej.
than I need to now, because I know more now than I did then.
Ale potem poczułam, że powinnam zakończyć studium biblijne i poszłam do pracy w kościele.
But then I felt like I was supposed to stop those Bible studies, and I went to work at a church, a new church in my city, and
W nowym kościele w moim mieście, gdzie poproszono mnie, żebym założyła studium biblijne dla kobiet.
they asked me to start a women's Bible study, which I did, and it grew very rapidly and got very large.
Co zrobiłam? I rozwinęło się ono bardzo szybko, do 400-500 kobiet tygodniowo.
It got to be between 400 and 500 ladies a week coming to this meeting. And so then God really began to deal with me that he was finished with me there.
Później Bóg zaczął mi pokazywać, że chce, żebym zakończyła i tę służbę. Dziękuję Ci, Panie.
Thank you, Lord. And that I was to take the ministry and go north, south, east, and west.
Miałam założyć własną służbę i ruszyć na północ, południe, wschód i zachód.
And I had many confirmations because I was petrified to step out.
Otrzymałam wiele potwierdzeń, o które prosiłam, bo byłam przerażona. Nie miałam pieniędzy, nie miałam kwalifikacji, nie miałam nikogo, kto by mi pomógł.
I had no money. I had no real qualifications. I had nobody to help me. I had God.
Miałam Boga i nikt mnie nie znał.
And nobody knew me, north, south, east, or west.
Na północy ani na południu, wschodzie czy zachodzie.
So I kind of felt like Abraham when God said, pack up your tent and go.
Więc czułam się trochę jak Abraham, kiedy Bóg mu powiedział: spakuj swój namiot i idź. Ale nie powiedział mu, dokąd ma iść.
But he didn't tell him where to go.
Tak właśnie się czułam w dniu, w którym odeszłam z pracy.
Well, that's the way I felt the day I walked out of my job.
Nie zebrali dla mnie dużej ofiary, nie dali mi pieniędzy na rozpoczęcie służby.
They didn't take a big offering for me and give me a bunch of money to go start my ministry. I left with a calculator and a dented desk
Wyszłam z kalkulatorem i wgniecionym biurkiem, żeby iść na północ, południe, wschód i zachód.
to go north, south, east, and west. So I just did the only thing that I knew to do.
Ale zrobiłam to, co, jak wiedziałam, musiałam zrobić.
We lived in St.
Mieszkaliśmy w St.
Louis. We still live there.
Louis, gdzie nadal mieszkamy, więc zaczęłam prowadzić spotkania raz w miesiącu w północnym St.
And so we started a meeting once a month in North St. Louis, East St. Louis, West St.
Louis, południowym St.
Louis, and South St.
Louis, wschodnim i zachodnim St.
Louis. We went north, south, east, and west.
Louis. Jeździliśmy na północ, południe, wschód i zachód.
And I did thousands of meetings of 50 people and 70 people and 60 people.
Prowadziłam tysiące spotkań dla 50, 60, może 70 osób.
And boy, if I ever got 100 people, I thought I had died and gone to heaven.
Jeśli przyszło 100 osób, to myślałam, że umarłam i poszłam do nieba.
And don't despise the day of small beginnings.
Nie gardź dniem małych początków.
If you're faithful, if you want to be used by God, if you're faithful in those early little beginning years, eventually things will grow.
Jeśli jesteś wierny, jeśli chcesz być używany przez Boga i jesteś wierny w tych wczesnych, małych, początkowych latach, to w końcu wszystko się rozwinie.
It always takes longer than we'd like it to, but to be very honest with you, that is good.
Zawsze zajmuje to więcej czasu, niż byśmy chcieli. Ale szczerze mówiąc, to dobrze.
Shooting stars usually fall down about as fast as they went up.
Spadające gwiazdy zwykle spadają równie szybko, jak się wzniosły.
You got to have time to learn, to grow, and to go through some things.
Musisz mieć czas, żeby się uczyć, rozwijać i doświadczać pewnych rzeczy.
Come on, I said to go through some things because that's how we gain experience.
No dalej, powiedziałam, doświadczać pewnych rzeczy, bo w ten sposób zdobywamy doświadczenie.
Hebrews 5 says that Jesus gained experience through the things that he suffered, and they equipped him to become the author and the source of our salvation.
List do Hebrajczyków 5 mówi, że Jezus zdobył doświadczenie przez to, co wycierpiał. A gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich, którzy Go słuchają.
I love that.
Uwielbiam to.
I'm going to quote that again because that says a mouthful.
Powiem to jeszcze raz, bo to długi cytat.
Jesus learned through the things that he suffered, and he gained experience.
Jezus uczył się przez to, co wycierpiał. Zdobywał w ten sposób doświadczenie.
How many of you have some experiences?
Kto z was ma trudne doświadczenia?
Well, if you cannot be bitter about them,
Jeśli nie stałeś się zgorzkniały, to Bóg może ich użyć, żeby pomóc komuś innemu.
then maybe God could just use them to help somebody else.
Może nie masz takiej służby jak ja, ale wszyscy mamy swoją ambonę.
You might not have a ministry like this, but we've all got a pulpit.
Może to być nawet płot na twoim podwórku, może to być twoje biurko w pracy.
It may be your backyard fence. It may be your desk at work, but we all have a pulpit.
Wszyscy mamy swoją ambonę.
And if everybody who calls themselves a Christian would just get out in the world and act like one, not just in church, but out in the world where people are looking for Jesus, you may be the only Jesus they'll ever see.
Gdyby każdy, kto nazywa siebie chrześcijaninem, wyszedł na świat i zachowywał się jak chrześcijanin, nie tylko w kościele, ale na świecie, gdzie ludzie szukają Jezusa. Możesz być jedynym Jezusem, jakiego kiedykolwiek zobaczą i możesz głosić kazania, nie otwierając ust.
And you can preach without ever opening your mouth.
Tak, doświadczenie, które miał Jezus, wyposażyło go.
And so the experience that Jesus had equipped him.
Niektórzy z was teraz nie zdają sobie z tego sprawy, ponieważ przechodzicie przez trudne chwile, ale dostajecie wyposażenie.
Some of you don't realize it right now because you're going through some tough times, but you're getting equipment. You're getting what you need.
Dostajecie to, czego potrzebujecie. Kto z was prosił Boga, żeby się wami posługiwał?
Come on, how many of you have ever asked God to use you?
No cóż, zaczęło się.
Well, honey, it's on.
Mówimy, o Boże,
See, we say all these, oh God, I surrender all.
poddaję się Tobie.
Really?
Serio? Dobrze, zaraz sprawdzimy, czy mówisz poważnie.
Okay, we'll give that a try and see how serious you are.
Daj $10 więcej na ofiarę.
Well, give an extra $10 in the offering.
No, nie wiem.
Well, I don't know about that. You know. We want to surrender the things we want to surrender, but
Chcemy poddawać się Bogu w tym, w czym chcemy, a Bóg chce wykonywać głęboką pracę w ludziach,
God wants to do such a deep work in people, and it is so needful at this hour in history.
co jest tak potrzebne w tych czasach.
The world, by and large, does not respect us.
Świat, ogólnie rzecz biorąc, nas nie szanuje.
And the reason why they don't is because so many people just put on a little Christian jewelry and go to church and carry their Bible around, but they don't really live the life out in the world where people need to see them.
A powodem jest to, że wielu ludzi obnosi się z chrześcijańską biżuterią, chodzi do kościoła i nosi Biblię, ale nie żyje prawdziwie po chrześcijańsku na świecie, gdzie ludzie muszą ich widzieć.
Kiedy zakładaliśmy naszą służbę na północy, południu, wschodzie i zachodzie, Bóg przemówił do mojego serca.
And so when we started our ministry, north, south, east, and west, God spoke something to my heart. And we've been very diligent to try to obey that now.
I bardzo pilnie staraliśmy się tego przestrzegać.
Here some 40 years later, 37 years, I think.
Teraz jakieś 40 lat później albo 37 lat, myślę.
So I've actually been in ministry about 47 years. And
Prowadzę służbę około 47 lat. Powiedział, musisz zrobić 3 rzeczy, a jeśli je zrobisz, pobłogosławię twoją posługę.
he said, I'm going to give you 3 things to do, and if you do them, I'll bless your ministry.
Cokolwiek robisz, rób to doskonale.
Whatever you do, do it with excellence. We serve an excellent God, and we should not be sloppy in any way, shape, or form.
Służymy doskonałemu Bogu i nie powinniśmy być niedbali w żaden sposób, kształcie czy formie.
If you're going to do a job, do it the best that you can do it.
Jeśli masz wykonywać jakąś pracę, to rób ją najlepiej jak potrafisz.
Amen?
Amen. Zawsze bądź osobą uczciwą.
Always be a person of integrity. That means do what you say you're going to do and then do it.
To znaczy rób to, co mówisz.
So many people today don't keep their word.
Tak wielu ludzi nie dotrzymuje słowa.
Oh, I'll call you next week and we'll go to lunch, and you no more intend to call them than
Zadzwonię do ciebie w przyszłym tygodniu i pójdziemy na lunch. Nie zamierzasz do nich dzwonić.
flies. You're just trying to get rid of them.
Próbujesz się ich pozbyć.
You know the story. I mean, the workmen that don't show up when they're supposed to and all the, I mean, the world has just gotten so sloppy.
Wiecie, jak to jest, gdy robotnicy nie stawiają się na czas i tak dalej. Świat stał się tak niechlujny. I Bóg powiedział, trzymaj się z dala od konfliktów.
And he said, keep the strife out of your life, out of your marriage, out of your home, and out of your ministry.
W małżeństwie, domu i służbie.
You say, well, why would that be important?
Dlaczego to miałoby być ważne?
Well, because God works where there's peace.
Ponieważ Bóg działa tam, gdzie jest pokój.
And you'll see as we go through tonight that where there's unity, there's anointing.
A jak dziś się przekonasz, tam, gdzie jest jedność, jest namaszczenie.
And if you don't know what the anointing is,
A jeśli nie wiesz, czym jest namaszczenie? Mój syn, który jest po 40, powiedział, wielu moich rówieśników nawet nie wie, czym jest namaszczenie.
my son is in his early 40s, and he said a lot of people my age don't even know what the anointing is.
Cóż, to obecność i moc Boga w twoim życiu sprawia, że wszystko się układa.
Well, it's the presence and the power of God on your life. It's what makes things work.
Mogę tu stać i wypowiadać właściwe słowa, ale gdybym nie miała namaszczenia w swoim życiu, wszyscy byście się nudzili, byłoby to żałosne.
I could stand here and say all the right things, but if I had no anointing on my life, you would all be so bored it would be pathetic. Why would people come as far as some of you did and pay $15 to get in the parking lot
Po co mieliście przyjeżdżać tak daleko i jeszcze płacić $15 za parking, żeby słuchać, jak stoi i mówi jakaś
just to hear some lady stand and talk?
kobieta?
Because it's God's anointing that breaks the bondages off of our lives.
To namaszczenie Boga zrywa więzy w naszym życiu.
Ale jeśli chcę mieć to namaszczenie i jeśli ty chcesz mieć to namaszczenie i chcesz, żeby to, co robisz, było błogosławione,
But if I want to have that anointing on my life, if you want to have that anointing on your life and you want what you do to be blessed, then you have to learn how to live in peace and in agreement.
to musisz się nauczyć żyć w pokoju i zgodzie.
And let me say quickly, you don't have to agree with everybody to live in agreement.
Coś ci szybko powiem, nie musisz się zgadzać ze wszystkimi, żeby żyć z nimi w zgodzie. Możesz nauczyć się nie zgadzać w sposób zgodny.
You can learn how to disagree agreeably.
Masz prawo do swojej opinii, ale nie zawsze musisz ją wyrażać.
You have a right to your opinion, but you don't always have to give it. Come on, I want to say that again.
Chcę to powiedzieć jeszcze raz.
You have a right to your opinion, and I should respect your right to have your own opinion.
Masz prawo do swojej opinii i ja powinnam uszanować twoje prawo do posiadania opinii. Nie jesteśmy wszyscy tacy sami.
We're not all alike. We have different personalities.
Mamy różne osobowości, pochodzimy z różnych środowisk.
We come from different backgrounds. We think differently, sometimes even about the same thing.
Myślimy inaczej, czasami nawet o tym samym.
But God expects us to get along.
Ale Bóg oczekuje, że będziemy żyć w zgodzie.
We got to find a way to get along.
Musimy znaleźć na to sposób, a to może się zdarzyć tylko poprzez, przygotujcie się na to słowo, pokorę.
And that's only going to happen through, get ready for the word, humility.
Cóż, jedna osoba troszeczkę się ucieszyła.
One person is a tiny bit happy.
Pokora
Humility, of all the Christian virtues, I think is the hardest to come by and the hardest to maintain.
ze wszystkich chrześcijańskich cnót, myślę, jest najtrudniejsza do osiągnięcia i do utrzymania.
Because there is nothing in our flesh
Bo w naszym ciele nie ma nic, co chciałoby się upokorzyć. Chcemy być pierwsi.
that wants to humble itself. We want to be first.
Chcemy mieć władzę, chcemy mieć rację, chcemy mieć ostatnie słowo.
We want to be in charge. We want to be right. We want to have the last word. We don't want anybody telling us what to do.
Nie chcemy, żeby ktoś nam mówił, co robić. I to jest szczególnie problematyczne dzisiaj.
And that's especially a problem today. I mean, people don't tell me what to do.
Nie mów mi, co mam robić.
I mean, we've even had people come to a Christian gathering like this, and we'll have a section blocked off where we don't want people to sit, and they're like, I'll sit where I want to.
Mieliśmy takie sytuacje, że ludzie przychodzili na chrześcijańskie spotkania, gdzie były wydzielone miejsca, na których nie można usiąść, a oni mówili, usiądę gdzie chcę.
Well, get out of here.
Więc wyjdź, bo niczego się nie nauczysz.
You ain't going to learn nothing. Because you don't even have a heart open to learning anything if that's your attitude.
Nie masz nawet serca otwartego na naukę z takim nastawieniem. Księga Przysłów 14:30.
Proverbs 14:30. A calm and an undisturbed mind and heart.
Spokojny i niezakłócony umysł i serce.
Now just get this.
Tylko posłuchaj.
A calm and an undisturbed mind and heart are the life and health of the body.
Spokojny i niezakłócony umysł i serce są życiem i zdrowiem ciała. Zdrowiem.
You know how many people are sick just because they're mad?
Wiesz, ile osób choruje tylko dlatego, że są źli?
Or how many people are sick just because they worry all the time?
Albo dlatego, że się zamartwiają?
85% wszystkich chorób.
85% of all illnesses, the illness is real, but the root cause of it is stress.
Choroby są prawdziwe, ale ich pierwotną przyczyną jest stres.
And you can take all the pills you want to take,
Możesz brać wszystkie pigułki, jakie chcesz. Ale to będzie jak gra w tę grę w hack-a-mole.
but it'll be just like playing that game Whack-A-Mole, if you ever saw that.
Może ją znasz. Rzucasz młotkiem w jedno miejsce, a figurka wyskakuje w innym.
You can knock it down one place and it'll pop up somewhere else. So, I mean, it is important to me that you understand tonight that this is not just a nice little message that I threw together to come to Austin and preach, but I want, by the grace of God and the help of the Holy Spirit, to somehow get you convinced that you got to have enough humility to wait on God for things and not try to make everything happen yourself.
Ważne jest dla mnie, żebyście zrozumieli, że to nie jest miłe, krótkie przesłanie, które skleciłam na wyjazd do Austin. Chcę z łaski Boga i z pomocą Ducha Świętego jakoś przekonać was, że musicie mieć wystarczająco dużo pokory, żeby czekać na Boga w pewnych sprawach, nie wymuszać pewnych spraw w życiu.
Did we ever see Jesus lose his peace?
Czy Jezus kiedykolwiek stracił pokój?
No.
Nie. A cały czas oskarżano go o różne rzeczy, nawet nie odpowiadał nic ludziom.
I mean, he got accused of stuff all the time. He didn't even answer people.
Jak uważasz?
Whatever you think. <laughs> Why do we think that we have to try to prove that we're right all the time?
Dlaczego sądzimy, że musimy cały czas udowadniać innym, że mamy rację? Wiecie, posiadanie racji jest mocno przereklamowane.
You know, being right is highly overrated. Let's trust God enough
Ufajmy Bogu na tyle, żeby pozostawać pod Jego potężną ręką i pozwolić Mu wywyższać nas we właściwym czasie.
to stay under his mighty hand and let him exalt us in due time. And all it takes sometimes is just to shut your mouth.
Czasami wystarczy tylko zamknąć usta.
Oh, but that is so hard when somebody accuses you of something
Ale to takie trudne. Zwłaszcza gdy ktoś cię o coś oskarża
or they say something to you you don't like.
lub mówi coś nieprzyjemnego.
We have to defend ourselves.
Musimy się bronić.
We have to convince you that we're not like that.
Musimy go przekonać, że nie jesteśmy tacy.
You've got it wrong.
Mylisz się.
We argue about so many things that just don't make any sense.
Kłócimy się o tak wiele rzeczy, które po prostu nie mają sensu.
When I think now about the things that Dave and I used to argue about, you talk about stupid.
Kiedy teraz myślę o moich dawnych kłótniach z Dave'em, to w temacie głupoty. To była głupota na sterydach.
I mean, it was stupid on steroids. I mean, I can remember us arguing about who an actor was on TV.
Pamiętam, jak kłóciliśmy się o to, jak nazywa się aktor w telewizji. Zawsze mówię, że Dave wszędzie widział Henry'ego Fondę.
I always say Dave thought everybody was Henry Fonda. I don't know if you know who he is.
Nie wiem, czy go znacie.
He's long gone now, so some of you may have never heard of him, but it would make me so mad.
Już dawno nie żyje, więc niektórzy z was mogli o nim nie słyszeć. Ale mnie to denerwuje.
That is not Henry Fonda.
To nie jest Henry Fonda.
Yes, it is.
Owszem jest.
No, it's not.
Nie, nie jest.
Yes, it is. No, it's not.
Tak jest. Nie, nie jest. Zawsze widzisz Henry'ego Fondę.
You always think everybody's Henry Fonda. And then he'd say, you don't say that word always.
A potem mówił, przestań mówić zawsze.
You always say I always, and I don't always.
Zawsze mówisz ja zawsze, a ja nigdy.
And he still tells me that.
Wciąż mi to mówi.
But how many of you agree that we argue over stupid stuff?
Kto się zgodzi, że kłócimy się o głupoty?
Don't it? It just doesn't even make any sense.
To nie ma sensu.
Or we're going somewhere,
Albo gdzieś jedziemy, a ja mówię, że powinien jechać inną drogą.
and I think he should go a different way to get there.
I to się staje wielką sprawą.
And so that becomes a big thing.
Czemu jedziesz w tamtą stronę?
Well, why are you going that way?
A czemu nie mogę siedzieć cicho i pozwolić mu jechać jak chce?
Well, why couldn't I just be quiet and let him go the way he wants to? You know, we just need to let the man drive.
Musimy pozwolić facetom prowadzić.
Just let him drive and keep your peace.
Dajmy im prowadzić i zachowajmy pokój. Amen.
Amen? A man does not want to be told anything when he's behind the wheel of the car.
Człowiek nie chce nic słyszeć, gdy siedzi za kierownicą.
He does not want to be told anything.
Nie chce być pouczany.
Don't you guys? You like me now, don't you guys?
Panowie, lubicie mnie teraz, prawda?
See, I'm helping you.
Widzicie, pomagam wam.
Well, we'll get around to some things for you later.
Później poruszymy inne tematy.
But I just want to lay this groundwork so you see how silly it is, how useless it is when there's such serious things going on in the world.
Chcę położyć podwaliny, żebyście zobaczyli, jakie to głupie. Jakie to bezużyteczne, podczas gdy na świecie dzieją się wielkie tragedie.
And when God so desperately needs us to represent him in a way that people are going to respect and cannot deny.
Bóg rozpaczliwie potrzebuje, żebyśmy Go tak reprezentowali, żeby ludzie nas szanowali i nie mogli zaprzeczyć naszej wierze.
People can argue with you about thousands of things, but if you can get out in the world and just walk in love, wow.
Ludzie mogą się z wami kłócić o tysiące rzeczy, ale wy możecie wychodzić na świat i chodzić w miłości. Czy Jezus nie powiedział, jedno nowe przykazanie daję wam, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem?
Didn't Jesus say, one new commandment I give unto you, that you love one another just as I have loved you? Well, humility is required in order for us to live in peace.
Pokora jest potrzebna, żebyśmy mogli żyć w pokoju. Jezus kocha łagodnego, cichego ducha.
Jesus loves a gentle, quiet spirit. 1 Peter 3, 3 and 4.
Pierwszy list Piotra 3, 3, 4. Ich ozdobą niech będzie nie to, co zewnętrzne, uczesanie włosów i złote pierścienie, ani strojenie się w suknie.
Let not yours be merely external adorning, with elaborate interweaving and knotting of the hair, the wearing of jewelry, or the changing of clothes, and that doesn't mean you shouldn't wear jewelry or wear clothes or fix your hair.
To nie znaczy, że nie powinniście nosić biżuterii, ubrań ani czesać włosów.
What he's saying is, you spend so much time on the outside trying to impress each other.
Piotr mówi, że spędzacie tyle czasu dbając o wizerunek zewnętrzny. Staracie się sobie imponować. Teraz, panie,
Now, ladies, I say this in a spirit of love, so just take it that way.
powiem wam coś. Mówię to w duchu miłości, więc tak to odbierzcie. Gdybyśmy poświęcały tyle czasu na duchowe przygotowania, ile poświęcamy na to, żeby
If we spent as much time getting ready spiritually as we spend trying to look cute when we go out, need I finish?
wyglądać ładnie. Czy mam kończyć?
Ja tak nie wyglądam, kiedy wstaję.
I mean, I don't look like this when I get up.
Muszę nad tym długo pracować.
I have to work on this a long time. Now you got to wash the hair, you got to put on the makeup, you got to curl the hair, you got to comb the hair, you got to try on your clothes.
Musisz umyć włosy, musisz pomalować się, zakręcić włosy, uczesać się, musisz przymierzyć ubrania.
If you don't like them, you got to put on another set of clothes, and you put on another set of clothes, and we look at it every which way that we can look at it.
A jeśli ci się nie podobają, to założyć inne ubrania, a potem jeszcze inne i obejrzeć się z każdej możliwej strony.
And then there's the other side of it.
Ale jest druga strona medalu.
There's the people that you look at them and say, did you not look in the mirror this morning?
Patrzysz potem na ludzi i myślisz, czy ty widziałeś się w lustrze?
But it's all part of how we're going to represent God and how we're going to live before Him.
Wszystko sprowadza się do tego, jak będziemy reprezentować Boga i jak będziemy żyć przed Nim.
So let yours not just be getting the outside already, but verse 4, let it be the inward adorning and beauty of the hidden person of the heart,
Więc niech naszą ozdobą nie będzie to wszystko, co zewnętrzne, ale werset 4, ale wnętrze serca człowieka o nienaruszalnym spokoju i łagodności ducha.
with the incorruptible and unfading charm of a gentle and a peaceful spirit, which is not anxious or wrought up, who is very precious in the sight of God.
Biblia Amplified dodaje, z niezniszczalnym i niewiędnącym urokiem łagodnego i spokojnego ducha, który nie jest niespokojny ani wzburzony, który jest tak cenny wobec Boga.
Mamy nadzieję, że podobał Ci się program. Więcej informacji na naszej stronie i mediach społecznościowych. Program zrealizowano dzięki przyjaciołom i partnerom służby Joyce Meyer Ministries.